Powrót do przeszłości na pokładzie 40-letniego pojazdu lub jeszcze starszej zabytkowej maszyny parowej. To wyjątkowa podróż w oparach industrialnej energii możliwa tylko w trakcie corocznego święta Szlaku Zabytków Techniki. Takie atrakcje to magnes, który przyciąga na szlak tysiące zwiedzających. 24 miejscowości, 43 obiekty i ponad 300 atrakcji. Tegoroczna edycja, mimo nie najlepszej aury, znów ściągnęła tłumy. Jednym z uczestników był Wacław Hepner, który zjawił się na katowickim Nikiszowcu w podwójnej roli.
Ja uważam, że Industriada powinna być ludziom niezbędna do życia. No ja się wybierałem na Industriadę od paru lat. No i wreszcie wyszło tak, że oprócz oglądania imprezy mogę w niej uczestniczyć jako uczestnik zlotu samochodów zabytkowych.
Takich atrakcji w trakcie imprezy były dziesiątki. Tu, w zabrzańskim Szybie Maciej, oferta była bardzo bogata. Obok możliwości zwiedzania i licznych koncertów, kołem zamachowym były atrakcje dla najmłodszych.
Ta Industriada jest dla nas bardzo wyjątkowa, bo jesteśmy tuż przed otwarciem nowej twarzy Szybu Maciej. Dlatego przygotowaliśmy bardzo wyjątkowe wydarzenia. Jest to między innymi Bajtel Industriada z wieloma atrakcjami dla dzieci, między innymi 7-metrową ścianką wspinaczkową w kształcie robota, której jeszcze w Zabrzu nigdy nie było, z mini olimpiadą robotów Lego, matą do zawodów sumo, z konkurencjami śląskimi, takimi jak na przykład ciepanie kilofem. Brzmi enigmatycznie, ale wierzymy, że będzie to naprawdę niesamowita frajda.
Szyb Maciej, podobnie jak wiele z obiektów tworzących szlak zabytków techniki, przez lata niszczał i mógł przestać istnieć, gdyby nie zaangażowanie ludzi i ich miłość do poprzemysłowych perełek.
Właściwie wszystko miało być rozebrane i zniszczone. Ale na szczęście znaleźli się nie tylko entuzjaści, ale też ludzie, którzy potrafią znaleźć pieniądze na to, żeby zabytki uratować, bo jest to część naszego dziedzictwa. Zabytki szlaku techniki są częścią naszej kultury śląskiej.
Kultury, która wyrasta z przemysłowej tradycji. Nigdzie indziej nie jest to tak symboliczne jak tu, w miejscu, w którym stoi nowoczesne Muzeum Śląskie, a przez lata górowały kopalniane zabudowania. Uczestnicy Industriady mieli niepowtarzalną okazję obejrzeć nowy gmach muzeum od środka. To zainteresowanie poprzemysłowym dziedzictwem może przełożyć się na atrakcyjność całego szlaku.
Dzisiaj Industriada odbywa się w 20 bodaj 4 miejscowościach. Obejmuje swoim szlakiem różne podmioty i obiekty, jak na przykład Muzeum Śląskie, które działają codziennie, ale również w ramach Industriady są udostępniane takie obiekty, które raz do roku można zobaczyć. No choćby elektrociepłownia Szombierki w Bytomiu, prawda? Pytanie, czy i w jaki sposób można by sprokurować sytuację taką, by te obiekty były bardziej żywe w skali całego roku.
Rzecz jest w pewnej organizacji, w pewnej zastanowieniu się nad funduszami, funkcjami, adaptacjami. To jest duże przedsięwzięcie.
Z roku na rok coraz większe i coraz bardziej zaskakujące. W postindustrialnych obiektach można już nie tylko przekonać się, jak pracowały kilka dekad temu, ale odpocząć na leżaku w cieniu palm, zagrać w siatkówkę na plaży, a nawet popłynąć dalej i domagać się dostępu do morza. W ten wyjątkowy dzień wszystko jest możliwe.